Witajcie kochani serdecznie na kanale. Po raz kolejny witam Was, witam. Cieszę się, że wracacie. Słuchajcie, z czym do Was dzisiaj przychodzę? Przychodzę do Was dzisiaj z podsumowaniem, wytłumaczeniem, opisaniem troszeczkę kursu Joasi Salwy Schudnij na keto. Z informacjami, dlaczego taka osoba jak ja zdecydowała się na ten kurs i zdecydowała się go przejść i go przeszła i co mi ten kurs dał. Jeśli jesteście ciekawi, co mam w tym temacie do powiedzenia, zapraszam. Obserwujecie mnie tutaj już od jakiegoś czasu. Na Instagramie dużo ludzi również ma ze mną kontakt i wiecie, że przez sytuację, która się dzieje na świecie, po prostu byłam w ciężkim punkcie życiowym, tak? Mentalnie. Dieta ketogeniczna mi nie szła. Było mi bardzo ciężko utrzymać takie ketogeniczne jedzenie. Ciągnęło mnie bardzo do węglowodanów, ale miałam problemy, żeby te węglowodany jeść, bo wiecie, wszystko by było dobrze, gdybym mnie ciągnęło i bym zaczęła jeść. Nie mogłam. Psychiczną blokadę miałam przez te lata jedzenia ketogenicznie. Tutaj mi stwierdzili, że to są zaburzenia odżywiania. Nie wiem do końca, czy to tak było. Po prostu miałam jakąś blokadę, tak? Bałam się pewnie, że przytyję. Trzeba sobie to po prostu powiedzieć. Bałam się, że będzie mnie bolał brzuch. Bałam się, że potem nie wrócę do ketozy, bo wiecie, i do diety ketogenicznej, bo muszę Wam powiedzieć, że ja na diecie ketogenicznej ogólnie bardzo dobrze się czuję. Ja nie mam problemów z migrenami, ja bardzo dobrze śpię, moja skóra jest, wiecie, czysta. Ja nigdy nie miałam też problemów ze skórą, ale na diecie ketogenicznej jest jeszcze bardziej taka promienna, mam dużo więcej energii, no po prostu czuję się super. Ale przyszedł czas, po długim, długim takim jedzeniu ketogenicznym i tak naprawdę złym jedzeniu ketogenicznym, bo nie powinnam robić tego, co robiłam i też jest o tym filmik, albo już się pojawił, albo się pojawi, o tym, jakie błędy robiłam na diecie ketogenicznej. To się tyczy odchudzania, ale nie tylko, bo również te błędy tyczą się osób, które przeszły adaptację i nic w tej diecie nie zmieniły. Tak też nie powinno być. Dodatkowo, słuchajcie, porobiłam badania, te wyniki badań niby wyszły dobre, niby nie wyszły dobre, no i generalnie przestałam widzieć sens w dalszym prowadzeniu diety ketogenicznej, dlatego że nie widziałam na sobie żadnych zmian. Tak mi się wydawało.
No i przeglądałam YouTube Joasi. Ja zresztą na YouTube Joasi zawsze wchodzę, lubię oglądać jej filmiki. Ona po prostu do mnie manuje taką energią, że no trafia do mnie po prostu. No i oglądałam jeden z jej filmików i wyskoczyła mi reklama. Ona opowiadała o tym kursie, a ja, ponieważ byłam w czarnej dupie ze wszystkim, stwierdziłam, okej, spróbuję. Lubię Joasię, lubię formę, w jakiej ten kurs jest, bo to są, słuchajcie, filmiki wideo, które przeprowadzają Was tydzień po tygodniu przez daną fazę tej redukcji, bo to jest redukcja tak naprawdę. Mi nie chodziło o redukcję, mi nie chodziło o gubienie wagi, chociaż teraz sobie myślę, że możliwe, że po prostu te kilogramy, które mi w lockdownie przybyły, wiecie, wszystkim przybyło w lockdown trochę kilogramów, również były dla mnie psychicznym obciążeniem. Ale nieważne. Wyświetliła mi się ta reklama i po prostu dla mnie to była ostatnia lampka, ostatnia deska ratunku. To było coś, co do mnie trafiło, coś, co mnie skusiło i coś, co pomyślałam sobie, Boże, jeśli ta dziewczyna mi nie wytłumaczy, nie poukłada w głowie odpowiedniego podejścia do keto, bo tak naprawdę ja nie chciałam z keto rezygnować, ale też nie widziałam sensu, żeby to dalej ciągnąć. No byłam tym zmęczona, tak? A byłam tym zmęczona dlatego, że to robiłam źle. Dobra, wracamy, słuchajcie. Kupiłam. Kupiłam, bo było to w formie filmików. Kupiłam dlatego, że były tam informacje dotyczące zdrowia ogólnie, jak podbudować swoje zdrowie. Były tam informacje od tego, jakich biohaków użyć, żeby podkręcić swój metabolizm, bo ja swój <laughs> zabiłam totalnie, jak wiecie z wcześniejszych filmików. Była tam również fajna opcja podejścia do jadłospisu, który nie był ściśle, wiecie, wypisany śniadanie, obiad, kolacja, tylko dostajecie książkę. Pokażę Wam to zaraz wszystko tak w skrócie. Dostajecie książkę, książeczkę, ja sobie to wydrukowałam w formie książeczki, z której sobie po prostu wybieracie, co chcecie i ja taką formę najbardziej lubię. Od razu mówię, to mi najbardziej odpowiada, ja nie lubię sobie planować albo mieć zaplanowane poniedziałek, wtorek, środa, bo ja nigdy nie wiem, czy ja tego będę miała, na to będę miała ochotę, czasem nie mam, czasem muszę kombinować, wiecie, no to już jest level inny, tak? Inny poziom. Szukałam też bodźca do usystematyzowania swojej wiedzy w ogóle o diecie ketogenicznej, o ketozie, o ketoadaptacji, keto redukcji. W tym momencie również o takim budowaniu masy na diecie ketogenicznej. Brakowało mi tego wszystkiego. Wiecie, książek ja nie mam za bardzo czasu czytać, ja lubię oglądać filmiki i po prostu ta forma do mnie najbardziej trafiła. Trafiła do mnie Joasia, którą po prostu bardzo lubię, tak bardzo cenię ją za jej wiedzę i no, ja czuję z nią taki kontakt, tak? Czuję, że po prostu ona jest w stanie mi pomóc i kupiłam. Chciałam się przekonać również, co robię nie tak. Dlaczego u mnie ta dieta ketogeniczna wygląda inaczej niż u wielu innych ludzi, którzy są zadowoleni, żyją latami, tak. Sobie już myślałam, że ze mną jest coś nie tak, słuchajcie, ale teraz już wiem, co było nie tak. Ja tutaj mam notatki i sobie czytam.
Aha, jeszcze jedna rzecz Wam powiem. Słuchajcie, po roku śmieciowego jedzenia ketogenicznego z użyciem wszystkich keto smakołyków, właśnie taki śmietnik mógł się stać w głowie. Stał mi się taki śmietnik w głowie i ja to obwiniam, potem obwiniam sytuację na świecie, tak, która zaburzyła również moją psychiką. No i się pogubiłam. I ten kurs był dla mnie po prostu czymś, ostatnią deską ratunku, światełkiem w tunelu. Wracamy do kursu i opowiem Wam, jak on wygląda. Macie kilka filmików na start, które musicie obejrzeć, żeby się wprowadzić, żeby zrozumieć, co Joasia chce Wam przekazać. Nie będę Wam o tym opowiadać, bo to jest zbędne, uważam, ale to był dla mnie strzał w dziesiątkę. Słuchajcie, jadłospisy przygotowane w takiej formie, że mają one po 500 kalorii i możecie sobie z tego komponować własne menu na dany dzień. Jecie to, co lubicie, to, co Wam przypada do gustu, jecie, co chcecie. Nie musi to być różnorodne, ważne, żeby było odżywcze. Super na plus, Joasia, to jest naprawdę super. Najmniej, słuchajcie, korzystałam z planu treningowego, który również jest tam wpisany, bo sobie ćwiczyłam swoje treningi. No, robiłam tylko planki z tego. No, ale generalnie jakbyście byli zainteresowani planem treningowym, to również jest rozpiska i również są treningi pokazane, tak, na wideo. Mój jadłospis, czyli możecie sobie spisywać jadłospis, to co jecie, taka forma pamiętnika. Dostajecie listę keto produktów, również fajna rzecz dla tych, którzy zaczynają. No i dla mnie najważniejsza informacja, suplementacja, słuchajcie, bo po takiej wstępnej analizie moich badań mam lekką niedoczynność tarczycy, że po prostu te wyniki są troszeczkę niższe. No i tam Joasia mi poleciła, właściwie jej wideo poleciło mi kilka suplementów, jod przede wszystkim, selen i cynk. Pomogło. Pomogło, odeszło, jak ręką odjął, dużo lepiej się czuję, dużo więcej energii. Macie też wprowadzenie do przepisów, czyli to, jak z nich korzystać. Strategia na stres. I to jest cały filmik temu poświęcony, słuchajcie, ja tutaj mam wypisane rzeczy, które na mnie działają, które ja bym chciała zastosować. Sobie wypisałam słuchanie muzyki, takie spa domowe na mnie, dobra kawusia, wiecie, mnie odpręża, czytanie książki, spacer, joga, afirmacje, wprowadzanie, prowadzone afirmacje, sorry, masaż, przytulanki z moimi chłopcami. Tak, i lista, moja lista tu i teraz. Miałam się skupić na kursie, nie udziwniać, nie kombinować, nie wymyślać. Miałam się skupić na prostych sposobach, które wiem, że na mnie będą działać i zmierzać do celu. I nic nie zmieniać, nawet gdy jest brak efektów. To są, słuchajcie, punkty, które ja sobie wypisałam, bo też jest lekcja poświęcona strategii na stres, właśnie jaką sobie obejmiesz, i liście produktów. Słuchajcie, liście tu i teraz, tak? Słuchajcie, Z tych rzeczy, które ja sobie tutaj wypisałam, muzyka bardzo mi pomogła, to już wspominałam na stories. To mój stan psychiczny bardzo podbudowuje, głośna muzyka. Kontakt z ludźmi również, przebywanie na siłowni, tego tutaj nie było. Pielęgnacja ciała, ja zawsze to lubiłam, zawsze to robiłam i zawsze mnie to odpręża. Z kawy nie zrezygnowałam, chociaż wyeliminowałam do 2 filiżanek dziennie. Książki, u mnie jest to, słuchajcie, na bakier troszeczkę, codzienne spacery. Strzał w dziesiątkę, uwielbiam, chodziłam codziennie, zaczynałam od 10-15 minut, w tym momencie 45 minut dziennie chodzę, podwyższyłam swoją liczbę dziennych kroków, między 10 a 16 tysięcy, mi to czasami wychodzi 10, czasami 16, zależy jaki dzień, ale generalnie psychika i poziom mojego takiego samozadowolenia na plus, no po prostu to się nie da opisać, jak to na mnie pozytywnie wpłynęło. Afirmacje wieczorami. Teraz słuchajcie, z afirmacjami ja mam tak, że one na początku na mnie działały, potem zaczęłam czytać pewną książkę, zaczęłam czytać Transurfing rzeczywistości i wtedy po prostu przestały działać na mnie te afirmacje, bo one mi się troszeczkę kłócą z tą książką i no nie wiem, na razie stosuję afirmacje takie, wiecie, że słucham kogoś, kto coś tam mówi, opowiada. Bardziej jest to dla mnie muzyka transowa, tak? Bardziej ja to lubię. Masaż, raz na jakiś czas mąż mi jakiś tam masaż szczeli, sama siebie też masuję, takie masaże antycelulitowe. No i przytulanki z chłopcami. Codziennie rano mamy sesję przytulanek, gilganek, śmiechów, wiecie, w łóżku ja ich w ten sposób budzę, oni mają łóżko piętrowe i to jest też również bardzo przyjemny taki rytuał dnia. Strzał kolejny w dziesiątkę z kursu Joasi to jest dziennik pozytywnego nastawienia, również z wypisywaniem takich pomiarów cotygodniowych. Słuchajcie, w tym dzienniku macie różne zadania, bo macie na przykład 3 pozytywne afirmacje o sobie powiedzieć, 3 cechy charakteru, z których jesteście dumne, no masę różnych rzeczy, za co jesteście wdzięczne, za co się lubicie i tak dalej, największe wyzwania, jakie macie. To zostało ze mną już do dzisiaj, ja sobie codziennie to piszę, to również wprowadza mnie bardzo pozytywnie na dany dzień, tak? I teraz co dokładnie dał mi ten kurs? Dał mi przede wszystkim spokój wewnętrzny. To jest nie do opisania, jak w momencie, kiedy go zaczęłam stosować, jak poczułam się uspokojona psychicznie i jak chciałam ten kurs przeprowadzić do końca. I podeszłam do tego jak do eksperymentu, bo tak jak Joasia mówi, większość kursów nie zostaje ukończonych. Ja sobie dałam za cel, że chcę go ukończyć, bo chcę wiedzieć, czy dam radę go ukończyć, to przede wszystkim, ale też chcę zobaczyć te pozytywne efekty na sobie.
I tak poczułam się niesamowicie uspokojona. Stworzyłam te poranne rytuały, które zmieniły moje życie, zmieniły moje nastawienie. Codzienne afirmacje wieczorne, poranne. Zimne prysznice, słuchajcie, ja stosowałam <laughs> wcześniej, jak byłam młoda, z konieczności, dlatego że moim rodzicom często siadał piec. No i kąpałam się w zimnej wodzie i czułam się super. Potem nawet jak tutaj przyjechałam do Szkocji, to mój wtedy jeszcze przyszły mąż, on był w szoku, że ja się kąpię w zimnej wodzie. Przestałam. I to był błąd. Teraz zaczynam na nowo. Słuchajcie, kurs nauczył mnie komponowania posiłków. Komponowania posiłków tak, żeby czuć się najedzoną, żeby były to posiłki nie aż tak tłuste, dlatego że mimo że jesteś na diecie ketogenicznej, nie musisz jeść tak tłusto jak na adaptacji. Adaptacja powinna zawierać więcej tłuszczu po to, żeby organizm nauczył się z niego korzystać. Potem już tego tłuszczu nie powinno tyle być w diecie. Nieważne, co wam ktokolwiek mówi, to nie jest do końca zdrowe. Słuchajcie, jak zmniejszyłam ilość nasyconych tłuszczów, moje wyniki cholesterolu są takie. Nie jest już podwyższony, więc no... I zwłaszcza powinno mi to dać do zrozumienia, że ja latem zazwyczaj miałam problem z utrzymaniem diety ketogenicznej. No właśnie dlatego, że za długo jadłam tłusto. Simple. Słuchajcie, kurs również pozwolił mi wrócić do jedzenia odpowiedniej ilości kalorii, bo wiecie, że miałam z tym problem, wymuszając te 3 posiłki dziennie i ładnie ucząc mnie komponowania i jedzenia 3 posiłków dziennie po 500 kalorii. Słuchajcie, to jest dla mnie najlepsze. Ja w tym momencie już troszeczkę inny protokół stosuję i widzę, zauważam, że właśnie stwarza mi to problem. Intermittent fasting stwarza mi problem, bo jest mi potem ciężko w 2 posiłkach zjeść te 1800-1900 kalorii, ile ja potrzebuję na dany dzień przy treningach. Ja nie lubię trenować, słuchajcie, po jedzeniu. W związku z tym trenuję na czczo. No i to troszeczkę zaburza mój rytm, będę musiała nad tym popracować. Jak znajdę jakąś metodę, to Wam powiem, jak ja to robię. W każdym razie jest mi ciężko zjeść więcej niż 500 kalorii na jeden posiłek, żeby to nie było tylko i wyłącznie, wiecie, zalane wszystko tłuszczem, żeby to było wysoko odżywcze, żeby było więcej białka. Jak stosuję przepisy Joasi, jest super. I dodatkowo, co mi dał również, przestałam skupiać się nad tym, co ile ma węglowodanów. Przestałam się tych węglowodanów bać. Przestałam mierzyć ketony. Nie jest to dla mnie absolutnie w tym momencie ważne. Nie jest ważne nic oprócz tego, żeby się czuć dobrze, żeby się czuć najedzoną I żeby nie mieć tych huśtawek psychicznych. Nie boję się marchewki, czasem sobie zjem jabłko, słuchajcie, zjem owoce. Nie mam już tych głupich wyrzutów sumienia, więc to jest dla mnie kompletne, totalne wyzwolenie i bez tego kursu byłoby mi bardzo ciężko. Pamiętnik pozytywnego myślenia, słuchajcie, zmienił moją psychikę, pozwolił mi cieszyć się procesem, pozwolił mi dostrzegać małe zmiany, pozytywne zmiany i naprawdę takie afirmacje i spisywanie sobie swoich oczekiwań, spisywanie sobie dobrych słów dla siebie, mówienie sobie w lustrze, że siebie lubimy. Ja nigdy nie miałam problemu z akceptowaniem samej siebie, ale na przykład nigdy sobie nie mówiłam, że lubię siebie za to czy za tamto. Stały się dla mnie moim rytuałem, stały się czymś bardzo pozytywnym. Ciężko mi będzie teraz w tym momencie z tego zrezygnować. Słuchajcie, zaczęłam odzyskiwać siłę fizyczną i zaczęłam zauważać pozytywne efekty treningów, tak? Dlatego, że miałam więcej siły, dlatego, że zaczęłam więcej jeść, dlatego, że zaczęłam jeść bardziej odpowiednio dla siebie. Ogromny plusik. Kolejna rzecz, słuchajcie, możliwe jest to związane prawdopodobnie z moim podejściem, bo cieszyłam się procesem samym, nie cieszyłam się tym, że o Jezus, jem tak jak jest to wskazane, wiecie, wszystkie czynniki, które zebrane są w tym kursie, to powodowały, że ten proces mnie cieszył, nie męczył mnie, absolutnie mnie nie męczył i nie czekałam, kiedy to się skończy, wręcz te 4 tygodnie minęły mi tak, bez żadnego problemu, za szybko. Ja wrócę do tego kursu jeszcze raz, dlatego że naprawdę jest to dla mnie super taki reset i bardzo mi to pomaga. I tak, i ten proces, sam proces dążenia i eliminacji pewnych rzeczy, bo wiecie, to trzeba powiedzieć, że przez miesiąc nie jecie nabiału. I to też mi dało pogląd na to, że prawdopodobnie nabiał nie jest dla mnie dobry w takich ilościach, w jakich ja jadłam. Więc nie używam już w tym momencie śmietanki, słuchajcie, do kawy. Leję mleko, mleko, słuchajcie, żeby wam normalnie teraz głowy nie pękły. Leję mleko i jestem w ketozie. Hello! Taki żart. Nie liczyłam na tym kursie kalorii, dlatego że dla mnie na tamtym etapie to było kompletnie niepotrzebne. Komponowałam sobie posiłki z tego, co Joanna przygotowała. To mi wystarczało. Dał mi masę informacji na temat suplementacji, na temat badań, które muszę wykonać. I te suplementy, które stosowałam, które były mi polecane, bardzo mi również pomogły. Kolejna rzecz, mogę po miesiącu zastosowanego tego kursu mogę z całym sumieniem wszystkim, którzy chcą usystematyzować wiedzę o keto redukcji, polecić ten kurs. Zacznijcie może od keto adaptacji, jeśli jeszcze nie mieliście styczności z ketozą i lubicie format właśnie filmików i takich notatek.
Bo to jest naprawdę masę wiedzy w jednym miejscu. Na pewno z tego wyniesiecie coś pozytywnego, ja wyniosłam. I jestem bardzo zadowolona z tego, że kupiłam ten kurs. Warty jest każdego grosika, naprawdę każdego grosika. Zrobię go jeszcze raz, na pewno. Przeprowadzę go jeszcze raz. I taką wisienką na torcie, słuchajcie, waga poleciała i waga leci cały czas w dół. Mam nadzieję, że osoby, które przeprowadziły kurs, podzielą się ze mną na dole swoimi spostrzeżeniami na temat tego kursu. Może macie coś do dodania, a może coś pominęłam. W każdym razie, Joanna, dziękuję Tobie serdecznie za to, że stworzyłaś coś takiego, coś, co do mnie aż tak trafiło, coś, co pomogło mi wejść na dobre tory. A Wy, kochani, trzymajcie się ciepło. Tyle w temacie, słuchajcie, kończę, bo ten filmik już jest mega długi. Buziaki, pa!